Pounds. So Freemasons argue that all the symbolic elements on the dollar bill would have been common currency at the time the Great Seal was designed.
Masoni twierdzą, że symboliczne elementy na dolarze były ogólnie znanymi symbolami w czasach powstania Wielkiej Pieczęci.
And more importantly, they dismiss out of hand any notion of a plot to establish a new world order.
Odżegnują się też od spisku mającego doprowadzić do nowego ładu świata.
The uh, motto on the Great Seal of the United, United States is Novus Ordo Seclorum.
Motto na pieczęci Stanów Zjednoczonych Novus Ordo Seclorum pochodzi od Wergiliusza.
Uh, it comes, I believe, from Virgil. Uh, it means a new order of the ages.
Oznacza nowy ład wieków, a nie nowy ład świecki.
It does not mean a new secular order. Uh, there is no new world order or a new order of the ages in Freemasonry.
W masonerii nie ma nowego ładu świata.
It's not used. It doesn't appear.
Wszystkie inne tłumaczenia oznaczają nieznajomość łaciny.
And any other translation, the New Order of the Ages, shows an abysmal ignorance of Latin.
The Latin might have had much more to do with mundane politics than with arcane messages.
Łacina miała więcej wspólnego ze światową polityką niż z zawiłymi przesłaniami.
The founding fathers were referring to the birth of their new nation with its radical form of government.
Ojcowie założyciele nawiązywali do narodzin nowego narodu z radykalną formą rządów.
Novus Ordo Seclorum means basically the new order of the ages.
Novus Ordo Seclorum znaczy nowy ład wieków.
What is the new order?
Ten nowy ład to republikański rząd, nie w sensie partii republikańskiej, a rządu opartego na reprezentacji.
The new order is a Republican form of government, not a political party Republican, but a representative form of government. America was not set up to be a democracy.
Ameryka nie miała być demokracją, tylko republiką, a to oznacza rząd złożony z reprezentantów.
America was set up to be a republic, and a republic means a representative form of government.
Despite attempts to downplay the influence of Freemasonry, there does seem to be substantial ambiguity about the dollar bill for which Masonic imagery could offer a plausible explanation.
Mimo starań, żeby umniejszyć wpływy masonerii, jest jedna sporna kwestia dotycząca dolara, którą można wyjaśnić przy pomocy masońskich symboli.
And the success of the film National Treasure suggests a public willingness to see hidden meanings in the mundane.
Sukces filmu Skarb Narodów potwierdza pęd publiczności do szukania ukrytych znaczeń.
And there is one last, perhaps clinching piece of evidence.
I ostatni dowód z udziałem tajemniczego guru.
It involves a mysterious guru. The original inspiration for the beguiling symbolism of the Great Seal remains controversial.
Inspiracja symboliki Wielkiej Pieczęci jest przedmiotem kontrowersji.
Just how closely the Freemasons were actually involved in its creation is debatable.
Dyskusyjny jest udział masonów w jej stworzeniu.
But one thing is certain.
Jedno jest pewne.
The symbolism of the seal was only transferred to the dollar bill in nineteen fifty-five, and the man responsible was the President of the United States, who was also a Freemason.
Symbole z pieczęci przeniesiono na dolara dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Dokonał tego prezydent Ameryki i mason.
The Great Seal's placement on the dollar bill is quite an extraordinary story.
Umieszczenie Wielkiej Pieczęci na dolarze to niezwykła historia.
Secretary of Agriculture Henry A.
Sekretarz rolnictwa Henry Wallace, późniejszy wiceprezydent, zasugerował umieszczenie Wielkiej Pieczęci na odwrocie dolara.
Wallace, later Vice President Wallace, has taken credit for suggesting putting the Great Seal on the back of the one dollar bill.
Henry Wallace was a Mason of high rank.
Henry Wallace interesował się też mistycyzmem i okultyzmem.
He also had a lifelong interest in mysticism and the occult. He came across a book about the history of the Great Seal and was struck by the image on the reverse, which he had never seen before.
Znalazł książkę o Wielkiej Pieczęci i zdumiał go rysunek na rewersie, którego wcześniej nie widział.
He saw this pyramid in the Iron Triangle, and since he was a student of symbolism, and he had a guru, he had a teacher who pointed at the symbolism as being enormously important for the United States of America.
Zobaczył tam piramidę, a studiował symbolizm i miał guru, który też był masonem i który uważał, że symbolizm ma wielkie znaczenie dla Stanów Zjednoczonych.
And also, he was a Freemason.
The guru, or teacher, was a strange character called Nicholas Roerich.
Guru albo nauczycielem był dziwny osobnik Nicholas Roerich.
Nicholas Roerich was a, a, a Russian mystic and an artist.
Nicholas Roerich był rosyjskim mistykiem i rysownikiem, który wiele podróżował w latach dwudziestych do krajów, które jego zdaniem odwiedził Jezus.
And he traveled widely, uh, especially in the twenties, to various nations that he felt that Lord Jesus Christ traveled in.
Chciał nawiązać kontakt z Chrystusem i ustalić, kiedy powróci.
His interest was making contact with Christ and trying to determine when Christ was going to return.
Roerich lived in New York for a period in the nineteen twenties, and it was during that time that he met Wallace.
Roerich mieszkał w Nowym Jorku w latach dwudziestych i wtedy poznał Wallace'a.
I think he had extraordinary influence over Wallace.
Miał niezwykły wpływ na Wallace'a.
Roerich, um, when you look at his paintings, you begin to understand this guy was a multiple genius.
Kiedy przyjrzymy się rysunkom Roericha, okazuje się, że był wszechstronnym geniuszem.
Um, to be just around a person like that has to affect your consciousness and, and uh, help you see meanings to things.
Obecność takiej osoby ma wpływ na świadomość i pomaga dotrzeć do prawdziwego znaczenia rzeczy.
There was a great deal of public disapproval of this relationship, and in later years Wallace was ridiculed when letters he wrote to Roerich referring to him as guru were made public.
Opinia publiczna potępiała ich znajomość i Wallace stał się obiektem kpin, kiedy opublikowano jego listy do Roericha, gdzie nazywał go guru.
This became um, very embarrassing later on to F D R and uh, Henry Wallace, uh, because they were trying to say basically that Nicholas Roerich also served as a spy and was a communist.
To stało się szczególnie niewygodne dla Roosevelta, ponieważ Nicholas Roerich był podejrzewany o szpiegostwo dla komunistów.
Roerich, strangely enough, after he inspired Wallace, who inspired F D R, finally gets to the point where he is no longer <laughs> welcome uh, because of his, his spiritual beliefs.
Roerich, który zainspirował Wallace'a, który z kolei zainspirował Roosevelta, w końcu stał się niewygodny z powodu swoich przekonań.
But through Roerich's instruction, Wallace came to understand the importance of symbolism as a means of communication.
Ale dzięki wskazówkom Roericha Wallace zrozumiał wagę symbolizmu jako sposobu komunikacji.
And as a Freemason, he was struck by the powerful image of the pyramid with the all-seeing eye above it.
Jako masona uderzył go wizerunek piramidy i wszystko widzącego oka.
It is possible that Franklin and Wallace, uh, as Freemasons, were familiar with the all-seeing eye as a symbol of God because they had looked at Renaissance uh, drawings or paintings where it's used.
Możliwe, że Wallace i Roosevelt znali wszystko widzące oko jako symbol Boga. Widzieli renesansowe obrazy z podobną symboliką.
But the conspiracy theorists think that there's much more to it than that.
Ale zwolennicy teorii spiskowej twierdzą, że to nie wszystko.
The Masons have to conceal their hidden agenda, their secret agenda for the United States.
Masoni musieli ukryć swoje zamiary wobec Stanów Zjednoczonych.
And so they, they offer the explanation that it was available in books of symbolism, that people were aware of these and that that's where they come from.
Tłumaczyli więc, że użyto ogólnie znanych symboli. Ludzie świetnie je znali.
I don't believe that's true at all.
Ale ja w to nie wierzę.
But beyond the familiar all-seeing eye, Wallace saw in one of the mottos a reflection of his president's administration.
Ale oprócz wszystko widzącego oka, Wallace dostrzegł w inskrypcjach nawiązanie do polityki prezydenta.
Henry Wallace felt it was self-evident that, that the Novus Ordo Seclorum meant the new order of the ages, meaning the New Deal.
Henry Wallace zauważył, że Novus Ordo Seclorum, czyli Nowy Ład Wieków, nawiązywał do Nowego Ładu i zaproponował prezydentowi wykorzystanie maksymy.
And so he went to uh, President Roosevelt and asked that they adopt it.
The banks closed. President Roosevelt taking financial measures against the Depression.
Zamykają banki. Prezydent Roosevelt proponuje nowe reformy.
Social Security founded as he instituted a series of New Deal Reforms.
The New Deal was the title given to a series of programs introduced by President Roosevelt during the Great Depression, with the aim of social reform and the stimulation of economic recovery.
Nowy Ład to określenie reform zapoczątkowanych przez Roosevelta w czasie Wielkiego Kryzysu. Miały na celu reformę społeczną i poprawę gospodarki.
And confidence is growing on every side.
Wallace saw the meaning of it, could easily interpret it because he was a member of a secret society.
Wallace szybko zrozumiał znaczenie przesłania, ponieważ był członkiem tajnej organizacji.
Goes to F D R and says, uh, hey, look at this.
Poszedł z tym do Roosevelta i powiedział: to symbolizuje, kim jesteśmy, co robimy i dokąd zmierzamy.
I mean, this is it just tells the story of who we are and what we're doing and what we should be doing in, uh, in the future.
Having discovered that the reverse of the Great Seal had never been used, Wallace suggested to Roosevelt that they put it on a coin.
Wallace dowiedział się, że nigdy nie użyto rewersu pieczęci i zaproponował Rooseveltowi, żeby umieścić go na banknocie.
Then Roosevelt decided instead that both sides of the Great Seal should be printed on the one dollar bill.
Z kolei Roosevelt postanowił użyć dwóch stron pieczęci na dolarowym banknocie.
It's interesting that President Roosevelt personally approved the design.
Co ciekawe, Roosevelt osobiście zatwierdził projekt.
Roosevelt often had influence on the final design of projects, but whether money or stamps or architecture, and in this case he reviewed the final version and had an input and made some small revisions.
Często osobiście zatwierdzał projekty pieniędzy, znaczków i architektury. W przypadku dolara ocenił ostateczny projekt i wprowadził kilka niewielkich poprawek.
Are the conspiracy theorists right in this instance about the power of the Masons?
Czy zwolennicy teorii spiskowej mieli tym razem rację?
Franklin Delano Roosevelt and Henry Wallace are two of the most prominent Masons uh, that have been members in the United States.
Franklin Delano Roosevelt i Henry Wallace byli bardzo ważnymi masonami w Stanach Zjednoczonych.
Roosevelt is one of our fourteen presidents that were members of the Masonic fraternity.
Roosevelt był jednym z czternastu prezydentów należących do masonerii.
You really do have, you could call a conspiracy on the, uh, the Great Seals that's found on the back of the one dollar bill.
Można dopatrzeć się spisku w formie wielkiej pieczęci umieszczonej na odwrocie dolara.
And they did believe it was Freemasonic.
Oni wierzyli, że były to masońskie symbole.
So despite being at the root of so much debate, the symbolism hidden on the unused reverse of the Great Seal was engraved on the dollar bill through the actions of Henry Wallace and one of the most influential Freemasons of all time, the thirty-second President of the United States, Franklin Delano Roosevelt.
Symbolika ukryta w nieużywanym rewersie wielkiej pieczęci znalazła się na dolarowym banknocie dzięki Henry'emu Wallace'owi i jednemu z najpotężniejszych masonów wszechczasów, Franklinowi Delano Rooseveltowi.
Conspiracy theorists maintain it is a covert declaration of intent from the heart of Freemasonry.
Zwolennicy teorii spiskowej twierdzą, że to ukryta deklaracja masonerii.
And they don't want you to know what those symbols are.
Nie chcą, żebyście się dowiedzieli, co znaczą te symbole.
They're not going to make it public because it's a conspiracy.
Nie ujawnią ich, ponieważ należą do spisku.
The goal of the Masons is to lead the world into the New World Order.
Celem masonów jest zaprowadzenie nowego ładu na świecie.
The American people, in fact, the people of the world will never be given a chance to vote on this or to decide.
Amerykanie i ludzie na całym świecie nie będą mieli na to żadnego wpływu, dlatego trzymają to w tajemnicy.
We are going to get the New World Order without vote, without decision by us. And so they've got to keep it secret.
They believe the Freemasons among the founding fathers were deliberately concealing a message within the Great Seal, and it was one that was observed and understood by Wallace and Roosevelt.
Podobno ojcowie założyciele, którzy byli masonami, celowo ukryli wiadomość w wielkiej pieczęci. Rozumieli to Wallace i Roosevelt.
But Freemasons deny any malicious intent.
Ale masoni zaprzeczają.
For whatever reason, they may have thought it as an appropriate symbol of God.
Po prostu był to odpowiedni symbol Boga i dobry pomysł, żeby przypomnieć obywatelom, że Bóg widzi wszystko, co robią, kiedy tylko wyciągną dolara.
Uh, that's not a bad idea to remind the citizens uh, that God oversees everything they do when they pull out the dollar bill.
Certainly, while all historians agree that the Freemasons did play a central role in the birth of the United States of America and have continued to hold positions of power ever since, fourteen known Masonic presidents having served, most find no evidence of a plot to bring about world domination.
Wszyscy historycy są zgodni, że masoni odegrali kluczową rolę w narodzinach Stanów Zjednoczonych i od tej pory sprawują władzę. Czternastu prezydentów było masonami, ale nie ma żadnych dowodów na próbę objęcia władzy nad światem.
The anti-Masonic ideas that come about, especially from the seventeen seventies onwards, are put about by fundamental Christians, by people who believe that these people were uh, intrinsically anti-Christian, when actually they were, most of them were very good Christians indeed, uh, and would have thought of um, uh, nothing more disturbing than actually being called, you know, heretics or blasphemers.
Idee antymasońskie pojawiły się w latach siedemdziesiątych osiemnastego wieku. Ortodoksyjni katolicy twierdzili, że masoni są przeciw chrześcijaństwu. Jednak wielu z nich było dobrymi chrześcijanami i nic ich tak nie bolało, jak obwinianie o herezję i bluźnierstwo. To wszystko wynika ze strachu przed nieznanym.
And I think that uh, a lot of this has got to do with that fear of the unknown, if you like.
And the images on the back of the dollar bill are there because the Founding Fathers successfully managed to create a potent and lasting symbol that represented the United States to the rest of the world.
Wizerunki na odwrocie dolara to dowód, że ojcom założycielom udało się stworzyć uniwersalny i trwały symbol Ameryki dla reszty świata.
The design of the Great Seal has stood the test of time because it was a good piece of design.
Wielka Pieczęć przetrwała próbę czasu, bo była świetnie zaprojektowana. W innym przypadku zmieniono by ją.
It worked. If it wasn't, they would have changed it, you know, and they haven't.
To symbol Ameryki w osiemnastym wieku, jak i dziś.
It personified what America was in the middle of the eighteenth century, and it has personified what America is today.
To ikona. Mamy banknot dolarowy, papierosy Camel, Coca-Colę i Amerykę.
So it works, it's iconic. You've got the dollar bill, and you've got Camel cigarettes, and you've got Coca-Cola, and you've got America.
There seems little doubt that the imagery of the dollar bill holds significant clues about the way America's political leaders viewed the fledgling republic and its future in the world.
Nie ma wątpliwości, że dolar zawiera symbole oznaczające sposób, w jaki przywódcy polityczni widzieli młodą republikę i jej przyszłość w świecie.
And the vision embodied in that imagery has been inspirational to many of its citizens.
Ta wizja inspirowała wielu obywateli.
But whether this was ever part of some broader Masonic conspiracy remains, for the time being, not proven.
Ale na razie nie mamy dowodów, czy symbole te są częścią spisku masońskiego. Wersja polska Toya Sound Studios. Tekst Agnieszka Kwiecień. Czytał Bożydar Murgan.